Cześć, siemaneczko i witajcie, ja jestem Krzemyk i witam was w kolejnym odcinku z Krzemyk w Górach. Lecimy sobie dzisiaj z akcją wyciąganie drzewa do gospodarkę, tam będziemy sobie ciąć na kawałeczki i bawić się już później w podpalanie takiej innej pierdoły. Ale zanim zaczniemy, oczywiście łapeczka i subskrypcja na kanale. Nie wiem, czemu pokazuję subskrypcję, serduszko, wreszcie serduszko też już możecie w komentarzu zostawić. Lecimy się za dzisiejszą akcję. Co prawda y, jest późna wiosna, y, dzień trzeci, no deszczowa pogoda się wzięła, no ale cóż zrobimy, mamy porządne traktory, wyciągarkę, jak widzicie pożyczyłem od sąsiada. Tak naprawdę to zakupiłem od sąsiada wyciągarkę. No ale tak jak mówiłem, wszystkie drzewa musimy powyciągać z tego lasu, więc bierzemy się za udział, za robotę. Nie wiem, jak to będzie szło. Mam nadzie- mam nadzieję, że będzie szło bardzo dobrze, w razie czegoś przyszykowałem sobie tutaj przyczepkę i traktor. No tonę, jest bardzo źle, bo troszkę się mokro robi, ja tonę. A yy, specjalnie dodałem deszcz i tą modyfikację, żeby było ciekawiej, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. Dobra, yy, teraz tak. Yy, to pamiętam, że muszę dać do góry. I teraz to powinno gdzieś chwycić. Chwyćmy sobie to łańcuchem. Aha. O, chwyciło, bo ja mam teraz to bieganie. Jest problem taki, że ja mam z tym bieganiem, mogę go nie dawać. Dobra. Yy, długość drzewa jest odpowiednia, mam nadzieję, że jakoś z tym wyjedziemy. O, o, na szarpanie trzeba będzie go wziąć. Tak? Czy nie tak? Uj, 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 kopiesz się, kopiesz się. Napęd na cztery i ten napęd... Czekajcie, ja muszę linę rozłożyć. No, co jest? Z. Ale dociążyłbyś się. O, teraz idzie. Na dłuższym wysięgniku to musi iść. Co prawda będziemy to ściągać zaraz. Żeby, kurde, przyczepy tylko nie uwalić. Tak nie będzie, kurde. Ciągnę w całości. Ja wiem, że porozwalam to po łące, no ale to tak, kurde, wiecie. Coś innego na tym farmingu chciałem zrobić w końcu na swoim kanale, więc będziemy ciągnąć drzewa, wiecie, a że jest błoto, to się nie dziwcie, że to tak ciężko będzie mi szło. No, nie, poczekaj, ten traktor tu stoi, mi się wydaje. Nie słyszę traktora, ja po prostu głośność pojazdu dam mi głośno. O. Yy... B to się ściągało, nie, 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 nie B. B się ściągało.
E, Z się ściągało. Krzemyk. Ściągmy to jak najbliżej. Cofnijmy się tutaj z kamerą. Żeby to było... Zawsze tak jak uczyli, czym krótszy, tym lepszy siła uciągu. Więc no, lepiej się na, na pewno tym steruje, nie? Tak czemu tak nam nie ucieka? No jest, o jest ciekawie. No jest ciekawie, nie ukrywajmy. Jest bardzo ciekawie. Fajnie robota idzie i potem co? Około domu sobie ogołocimy te drzewa. Tutaj zostawimy, ogołocimy je ładnie. No i potem sobie już tam, wiecie, ładnie poukładam, pozostawiam na rozpałkę, czy na, na większe cenę, jak będzie zapotrzebowanie. pięć na godzinę wziąłem obciążnik przodu, no bo mam nadzieję, że coś, coś mi pomoże. Ale siada ładnie, tu już ładnie siada, no nie, nie ukrywajmy, zachciało mi się w takiej pogodzie działać, no to niestety, no nie. Jest tego, jest kawał drzewa, tam mamy takie mniejsze drzewa, tutaj jak dobrze wiecie, to będziemy wszystkie drzewa wywalać stąd. No dlaczego wszystkie? No bo jak ktoś tam wiedział, to tam wyrównamy troszkę terenu i będziemy się bawić z... A może wyjadę trochę na asfalt? Tyle to się potem pozamiata, no asfalt to się nie... O, asfalt się nie rozwali, tylko się porysuje. Dawaj, jak już wyjedziesz, to już będzie dobrze. O, oho, o. Dobra, korzeń wyższy, jak już wyszedł korzeń, to powinien być dobrze. I co? Ile tam zostało tych drzew? Raz, dwa, trzy, cztery drzewa. To pokazują się trzy, ale tam są cztery. O kurde, sześć na godzinę, ja myślałem, że ten Claas będzie mocniejszy. Na początku chciałem wziąć elektryka, ale jednak dobrze, że go nie wziąłem, bo ten elektryk by sobie raczej nie poradził. Teraz tak, tu. Raczej tu. To tak, żeby kurde nie po słupach. Zróbmy to tak, żeby nie po słupach. Dobra. Odepnijmy linę. Podejdźmy. I teraz trzeba, nie wiecie, nie po, nie po linach, nie po słupach, żeby to kurde w miarę jeszcze pochodziło trochę, kurde, bo jak Halina się dowie, że je rozwaliliśmy wszystkie liny, to będzie bardzo źle. Tu, tu możemy sobie, tu będziemy składować, tu jest ładny, duży teren. Oj da, oj, nie kop się, jedź, jeku, nie kop się. Ja wiem, że wszędzie było to, że wszędzie się trawa porobi, ale musisz dać radę. Ja wiem, że trzydziestka by tutaj szła ładnie, no ale no kurde, trzydziestki nie mamy tej serii. Będzie chyba jedna seria, gdzie trzydziestki nie będzie u mnie na kanale. Dobra, tu tak zostawmy. Ja bym to tak zostawił. Jedziemy po kolejne. Podnieśmy to do góry.
Yy, tędy się przejedźmy. Oczywiście krowy ładnie tutaj Krzemyk nakarmił. Krzemyk oczywiście krowy ładnie nakarmił, są w stu procentach najedzone. Yy, tak, czekaj, zobaczmy. No, jest prawie, że wszystko ładnie. W kolejnym odcinku, jak zobaczymy, to może jakiś oborniczek tam albo gnojowice porozwozimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A my lecimy po kolejne drzewo. Później sobie to tam poza odcinkiem, czy tam na live będziemy tutaj sprzątać, powycinamy te korzenie. Jakieś mniejsze drzewo. Będziemy tutaj mniejsze drzewo, to będzie mniejsze. Może będzie lepiej szło, zobaczymy. Ja wziąłem takiego bydlaka, no to się nie dziwmy też, że tak ciężko szło. Dobra, najpierw trzeba drzewo ściąć, więc może tak blisko nie podjeżdżaj. No, piła oczywiście, jak się piłę bierze, to i lag musi być, no tak zwany. Dobra, tak. Spadnie czy nie spadnie, to się już tym nie przejmujmy. O, nawet sam ten sp- O! Aż się wywaliło sam. Aż w szoku jestem, ale ten traktor tonie. Jo cię sunę. Czy, czy to tak dobrze, że on tak tonie? No, spróbujmy taką linę. Może będzie dobrze. Ła, bieganie. Dobra. Żeby tylko... E, dobra. Tym to mogę jechać. To drzewo jest lekkie. Z tym to zapr- zaprujemy jak posrani. I piszcie takie, piszcie, czy takie odcinki Krzemyk ma nagrywać, czy takie odcinki będą dosyć fajne. Te drzewo mi wyprzedza. O, lina, proszę pana, lina. Lina się nie chce spiąć. Zapierdziela Krzemyk, ciągniesz to drzewo. Prr. Ja pierdzielę, mówiłem, mówiłem. Pomalutku. Dobra, nic, to tylko drzewo. To tylko słupek, jeszcze się słup nie urwał. Stańmy w ten sposób. Stańmy tu. Gdzieś tu spróbujemy to zaczepić. Nie wiem, jak to się zapięło. Nie chcę tego, no może nie chcę wiedzieć, jak to się zapięło. Ja sunę. Tak, to ja jeszcze drzewa nigdy nie wyciągałem, nie? O Jezus! <laughs> To błoto, widzicie? Widzicie, co robi błoto? No, żeby teraz tego drzewa nie pociągnąć w to. Żeby to drzewo też było koło tego. Czy my tych korzeni się zaraz tutaj pozbędziemy? To nie tak, że, że się ich nie pozbędziemy. Dobra, odjedźmy. Zrobimy sobie porządek z tymi krzoczarami. No bo jednak te krzaczory nam tutaj utrudniają. Aha. No to nie jest krzaczor, tylko to jest gałązka. To jest takie inne drzewo. Zapomniałem przecież. To już jest inne drzewo, inny rodzaj drzewa w farmingu. I to już krzaki tak nie znikają. O Jezus, kurde, by mnie zgnietło. By mnie zgnietło, cholera.
Trzeba pomalutku, pojedynczo. Tamto, ja chcę to. O, żebyś mi to ładnie wyciął. To drzewo pomalutku jakoś pozbywać się tego drzewa. Przejdzie. Teraz tnę w całości chyba, nie? Chyba tak. Ale to tak nie przeszkadza, bo tak będziemy takie metrówki ciąć. O właśnie, nawet no i z tego się ładnie, ładnie tutaj to wytnie. O tak, no i tutaj nie spadło. Bo nie spadnie na łeb. Taka gałązka jak dostaniecie w łeb, to kurde, po łebie. Lepiej, lepiej uważajcie czasem. Nie mówię, że zawsze, ale lepiej czasem uważać. Żebyście taką, takiej nie dostali po łebie. Dobra. To prawda, ładnie tego tak jak w realu się, realu się nie da uciąć. Damy radę? Krzaczki? Czy nie za bardzo? Nie za bardzo. Dobra, ucinamy tu. Ucinamy jedną gałązkę. No, bo przecież na spokojnie, nie musimy tego nie wiadomo ile. O, tu. O, o kurde, ciężkie wam powiem, ciężkie. Powiem wam, że to takie lekkie nie jest. Ja tam co prawda przypakowany w tym farmingu jestem, ale żeby to takie... A żebym aż tyle siły miał, kurde, ten deszcz leje po łebie. Całe przemoknięte będę, no ale to widzicie, jakie życie rolnika? Nie ma czasu wolnego, trzeba robić. Śnieg czy deszcz, robić trzeba. Opał, opał trzeba, prawda? Jakiś pozbierać trzeba, a że nam potrzebne pole i drzewa, bo haliny już nie, nie mamy. Większe zapasy co prawda będziemy robić w jesień, czy tam już na zimę, jak będzie mniej roboty. Ale no kurde, no pasuje coś mieć, nie? Na jakiegoś grilla nawet, czy coś. To już tyle zwlekałem, że to w zimę wytnę, wytnę tu, wytnę, a tu czasu nie ma, tu tego. To co, teraz to. Strasznie duże drzewo, strasznie mi się dziwno tnie. Tutaj to by się przydały, ale dwie osoby, to, to taki kłoda, taka kłoda, no, no mówię. Powiedzmy to ładnie, no. To tu powinno zniknąć, ale to nie chce zniknąć. To jest jakieś nieprzenikalne? Co to jest? To pewnie zniknie. Aha, tak, jest, inny, jest inna tekstura, czyli to zniknie, patrzcie. W stu procentach jestem tego pewien. I to nie zniknie. Czyli co, to nie zniknie? O, widzicie, znikło. Tak, myślałem, inna tekstura była i znikła. Dobra, pozbyliśmy się gałęzi. Czyli jestem zadowolony z tego. Tak, tak to wygląda. Może, może źle, może dobrze. Gałęzie powycinajmy. Nie było aż tylu tego, tych, no, tego, tyle, tyle tego. Powiedzcie, czy ktoś chce skupić drzewo, bo na, na pewno będę trochę do drzewa do sprzedania. Więc jak jesteście zainteresowani takie, patrzcie, no z takiego drzewa ile zostało? No, no dupa została z takiego drzewa.
O, a tu też się da. Tu jakieś nowe drzewa są w tym farmingu. Fajnie to zrobili o tej mapie. Ucnij, ładnie wyobcinaj. Patrzcie, jak robota idzie. Kurde, tak, tak to ja w farmingu mogę grać tak naprawdę, nie? Uuu, sztil. Dobre paliwo. I patrzcie, to zniknie, bo jest inny rodzaj tego. O, widzicie? To już jest przemyślane przeze mnie. Czy może nie przeze mnie, co przez yy, lepszych ludzi. Czy jak tam zwał, tak zwał. Czy teraz to nie zniknie, bo mi... A, dobra. Po prostu tu to wytnijmy. A to już niech sobie lewituje. <laughs> Niech sobie to lewituje. Komu to potrzebne? Dobra, to jesteśmy w stanie przesunąć. I pojedziemy po kolejne, wiecie. Nie, nie ma co za bardzo tutaj jeszcze zwlekać. Potem będziemy już, tak jak mówiłem, ładnie tutaj jakąś kubkę robić, jakąś wiatkę postawimy. To zobaczycie w kolejnym odcinku, czy postawimy jakąś wiatę, to drzewo, czy po prostu będziemy jakoś kombinować. Czekajcie, ja jestem... Ja bym to zrobił w ten sposób. O. I znikło, dobra. Yy, tu przejadę, no wątpię. Będę musiał to troszeczkę przenieść, przerzucić, przetoczyć. O Jezus, o Jezus, ciężkie. Ale to jednak przetoczyć jest dużo łatwiej niż... Yy... Przetoczyć jest dużo łatwiej jak na pewno dźwigać. Dobra, przejedziemy traktorem, powinniśmy przejechać. Jedziemy naszym klasiorem po kolejne drzewo. Przynajmniej tutaj troszkę sucho będzie, ale no, aj, ubrudzi się. Ubrudzi się jednak. W takim bagnie robić to się na pewno ubrudzi. Ale cóż, no, mówiłem, no, życie rolnika takie jest, deszcz czy słonko, robić trzeba. Czasem jest lepsze warunki, czasem są gorsze warunki. Jedźmy ulicą, no, nie róbmy takich śladów, bo ta łąka będzie masakrycznie wy wyglądać. Zostały nam dwa drzewa, weźmy to większe, nie, to mniejsze sobie weźmy jeszcze. Chociaż takie same są, mi się wydaje. Bo tam ładnie korzenie, kam jakieś kamienie, chociaż kamienie niech leżą. Dobra, yy, stańmy za kamieniem, w razie czego. Ależ on siada. Ależ ten traktor siada. To co, jedziemy to drzewo tnąć. Yy, tu. A teraz sobie może... Teraz to drzewo sobie po prostu tutaj ogołocę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jak to ogołocimy. I cyk na drogę. No, na drogę może nie doleciało. Chociaż nie, bo będę musiał później dowozić, to nie ma co ogołocić. Dobra, lina podpięta. Oj, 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 to nie my, to nie my. A i, i kamień. A, nic z tego nie będzie. Nic z tego nie będzie.
Musimy to pociągnąć w tą stronę. Czy my chcemy, czy my nie chcemy. Musimy tutaj ciągnąć. Czy to się... E, teraz poszło, dobra. To drzewo jest widać tak samo lżejsze od tamtego, no bo jedziemy już tak piętnaście, tam szesnaście na godzinę, a nie te sześć. Wydziereczka z tyłu chodzi. Nie no, to podnieśmy. Łańcuch, lina musi być na piętach, to, to przecież dobrze każdy wie. Co by tu zrobić, żeby ten teren tu w miarę wyrównać? Ziemi tyle nie nawożę, bo skąd? Gmina nic nie robi. Jestem w szoku. Macie jakieś mordy usługi albo jakiś fajny modzik na ziemię? Taki w miarę fajny, fajny, nie, niepobugowany. Żeby tak wziął, wyrównał teren, no bo jednak mi się nie chce bawić w terenie, glebo, glebować, jak to się mówi. Malować. Nie, już mi się te, te rzeczy za bardzo nie chce bawić. Teraz mało, bo tym drzewem to ślisko to zacznie rzucać. Dobra, i tu sobie ogocimy. O, po krzaczorach. Yy, dobra, odczepmy. Szybkim sposobem, tam wiecie, szarpnięcie i się ładnie to odczepia. No, myślałem, że będzie szło gorzej, ale jednak, jednak ma ten klasik swoje, yy, swoje konie pod maską, to idzie to ładnie. Już w kolejnym, już niedługo będzie odcineczek z serii z youtuberami, więc już spokojnie. Yy, zaktualizowałem mapkę, jak ktoś tam jest ciekawy. Mapka jest na nowej yy, wersji. Będzie season mod dodany. Do tego na pewno yy, Krzemyk dorzuca. O, do tego na pewno tam dorzucę. Yy, dorzucam do tego na pewno yy, zima, na pewno będzie zima i na pewno z tego co wiem będzie akcja obornik, mogę wam tyle zdradzić, ale z kim i jak i gdzie i po co, to, to, to tego już nie zdradzę. Żebyście po prostu oglądali, na pewno youtuber bardziej znany, może i bardziej znany jak ja, no na pewno ma więcej subskrypcji jak ja. Mam znajomości po prostu z tym youtuberem, znamy się ładnie tam i on mnie zna, i ja jego znam i nieraz gadamy na live'ach. Akurat teraz powrócił, więc taka mała ciekawostka, jak może ktoś wie, powrócił na, z live'ami, długo czasu nie robił. Może akurat wiecie kto to jest, więc piszcie propozycje swoje w komentarzach, to to może będzie. A, a cóż wam może się trafi, jak komuś się trafi, to serduszko przypnę i, i dam łapeczkę. To wiecie. No jest tego drzewa, zawsze już coś. Mam takie nadzieję, że wezmę chyba wóz koński bez tych desek i takie kłody sobie powrzucamy i zawieziemy. Same takie kłody. To by było dobre, bo takie kłody są na pewno będą droższe, a takie patyczki sobie zostawimy na cięcie. Jakąś tam weźmiemy yy, krajzegę czy coś takiego i będziemy sobie to ścinać. Ale to jak uzbieramy większą ilość yy, Większy, jak uzbieramy większą ilość mm, tych właśnie y, drobiazgów i tych drzew, bo tych dużych to trochę, trochę trzeba będzie. Klas tam z dziesięć takich pociągnie na wozie, to na wozie to troszkę lżej będzie. O, jakieś gałązki się tu wbiły w ziemię. To się nie powinno wbijać w ziemię. To farm, mam nadzieję, że to farming po prostu naprawi. Ale to no, poczekajmy pomalutku z czasem. I co? Jest osiemnaście minut. Ja wiesz co, nie będę was przedłużał z tym odcineczkiem. Taka akcja. W kolejnym odcinku, jak będziecie chcieli, oczywiście napiszcie, czy bawimy się dalej w drzewo, ale już nie wyciąganie, czy coś, tylko nawiozę sobie poza odcinkiem. I czy na przykład bawić się w, w krajzegi, zawożenie takich tych dużych kawałków, o tych kawałków, ładować im na przyczepę i bawić się w wywożenie, czy już jednak zostawić, zacząć jakieś tam prace polowe, żniwa, coś takiego, bo to już pewnie będzie początek lata, więc no zobaczymy. Ja wam w tym odcinku serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji i łapeczce w górę. Yy, napiszcie w komentarzu, tak jak wam mówiłem jeszcze raz. I co? Zapraszam was serdecznie, czekajcie. Zoba- oglądajcie poprzednie odcinki z tej serii, jak i inne odcinki na moim kanale. Ja wam dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia i pa pa. Miałeś problemy z serwerami do gier? Wysokie pingi? Nie mogłeś dołączyć? Lub poszukujesz jakiegoś serwera do rozmowy? Dobrze trafiłeś! Na Nitrado znajdziesz wszystko, czego szukasz. Wystarczy, że wejdziesz na stronę Nitrado, wybierzesz kategorie, jakie cię interesują i dokonasz transakcji w sposób, jaki ci wygodny. O zarządzanie nie musisz się martwić, wszystko zrobisz na stronie w łatwy i prosty sposób. Wejdź na stronę Nitrado i dokonaj zakupu. Link w opisie.